I bardzo dobrze, że te dodatkowe godziny były kupowane, bo większość osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że w nauce jazdy na kategorię B trzydzieści godzin to jest minimum, które musi zapewnić szkoła nauki jazdy. To jest absolutne minimum. I te trzydzieści godzin, no komuś tam wystarczą, ale zdecydowanej większości z Was no niestety nie wystarczają i trzeba kupić jazdy dodatkowe. Nie wiem, czy wiecie, ale egzamin na prawo jazdy to jest no, chyba jedyny egzamin w Waszym życiu, który nie ma z góry ustalonego terminu, a na egzamin zapisujecie się wtedy, kiedy jesteście do niego po prostu gotowi. A gotowość do egzaminu to jest też gotowość emocjonalna, żeby się nie bać, żeby być pewnym siebie. Dodatkowo jeszcze na egzaminie praktycznym podlega ocenie umiejętność stosowania teorii w praktyce. Po prostu. Przecież w testach na prawo jazdy macie i obsługę pojazdu, i budowę pojazdu, i wyposażenie pojazdu obowiązkowe, i technikę jazdy, i jazdę energooszczędną, i pierwszą pomoc. I to wszystko, wszystko, oprócz pierwszej pomocy może, najczęściej oprócz pierwszej pomocy, jest potem sprawdzane na egzaminie praktycznym na prawo jazdy, czy umiecie to stosować w praktyce. Więc jeżeli skończyliście te swoje trzydzieści godzin jazd i zdaliście egzamin praktyczny wewnętrzny, a przypominam, że egzamin praktyczny wewnętrzny jest obowiązkowy i robi się go po trzydziestej godzinie jazd na kategorię B, a nie na trzydziestej godzinie jazd i nie przed trzydziestą godziną jazd, czyli egzamin wewnętrzny praktyczny to jest wasza taka dodatkowa godzina, za którą zapłaciliście ciężkie pieniądze, ze stówę podejrzewam za godzinę, no to wówczas możecie przystąpić do egzaminu teoretycznego państwowego. No chyba że zrobiliście wcześniej sobie teorię, wówczas teorii nie zdajecie w Wordzie już po kursie, bo już teorię macie zdaną wcześniej, ale wtedy dopiero można zapisywać się na egzamin państwowy po kursie, a kurs to przynajmniej trzydzieści godzin teorii, w tym szkolenie z pierwszej pomocy, przynajmniej trzydzieści godzin praktyki, plus egzaminy wewnętrzne z teorii i z praktyki. I pamiętajcie, że ilość godzin szkoleniowych ustala indywidualnie instruktor prowadzący w porozumieniu z osobą szkoloną. Tak powinno być i tak w dobrych szkołach jest, a nie w jakichś szkółkach, które rżną was na kasie na każdej możliwej okoliczności, a wy się jeszcze z tego cieszycie, że poszli wam na rękę.